Świat wobec sytuacji w Polsce. Wprowadzenie stanu wojennego wywołało dyplomatyczne protesty państw zachodnich. Nie podjęły one bardziej zdecydowanych działań z obawy przed zaostrzeniem sytuacji i zbrojną interwencją Związku Socjalistycznych Republik Sowieckich, co mogłoby przekształcić się w globalny konflikt. U S A nałożyły na Polskę sankcje gospodarcze, dodatkowo potęgujące kryzys ekonomiczny. Jednocześnie liczne zachodnie organizacje społeczne i religijne świadczyły pomoc charytatywną, dzięki której głównie za pośrednictwem instytucji kościelnych do Polski napłynęło wiele darów. Moralnym triumfem Związku Solidarność było przyznanie Lechowi Wałęsie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku pokojowej Nagrody Nobla. Reakcja społeczeństwa. Ogłoszenie stanu wojennego całkowicie zaskoczyło działaczy Solidarności, dlatego nie zdążyli rozpocząć strajku generalnego planowanego w takiej sytuacji. Większe akcje strajkowe przeprowadzono jedynie w kilku ośrodkach, co ułatwiło władzom szybką pacyfikację protestów. Do największych doszło na Śląsku. W kopalni Wujek w Katowicach oddziały ZOMO użyły broni palnej, a od kul zginęło dziewięciu górników. W kwietniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku Zbigniew Bujak, Władysław Frasyniuk i Bogdan Lis utworzyli tymczasową Komisję Koordynacyjną N S Z Z Solidarność. Odrzucili postulaty przejścia do działań zbrojnych wysuwane przez część radykalnych działaczy. Zbigniew Bujak na przykład nakłonił podziemie do stawiania oporu cywilnego, to jest bojkotowania zarządzeń władz i tworzenia niezależnych od P Z P R instytucji społecznych. Solidarność nadal starała się organizować demonstracje uliczne. Opozycja wzywała także do bojkotowania rządowej telewizji. Występowania w niej odmówili znani aktorzy czy dziennikarze. W porze nadawania dziennika telewizyjnego mającego charakter propagandowy demonstracyjnie gaszono światła w domach i wychodzono na spacery. Po paru miesiącach trwania stanu wojennego społeczeństwo w dużej mierze zniechęciło się do jakichkolwiek działań politycznych. Władze nie szły na żadne ustępstwa, ani nie negocjowały porozumienia z opozycją. Liderzy podziemia byli stopniowo lokalizowani i aresztowani. W grudniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego zawieszono stan wojenny. Ostatnie lata P R L. Stan wojenny został oficjalnie zniesiony dwudziestego drugiego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Wydarzenia z lat osiemdziesiąt jeden osiemdziesiąt trzy podważyły resztę zaufania społeczeństwa do władz. Przeciwko aktom bezprawia i przemocy protestował między innymi kapelan Solidarności ksiądz Jerzy Popiełuszko. W efekcie stał się on celem ataku władz, a dziewiętnastego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku został bestialsko zamordowany przez oficerów S B. Wydarzenie to wstrząsnęło całą Polską.
Solidarność, która przetrwała w podziemiu, stale była poddawana represjom, co znacznie ją osłabiało. Represje oraz trudności życia codziennego w Polsce zniechęciły większość społeczeństwa do działalności konspiracyjnej. Komuniści starali się stworzyć alternatywę dla Solidarności, dlatego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku utworzyli zależne od nich Ogólnopolskie Porozumienie Związków Zawodowych O P Z Z. Ekipa Jaruzelskiego wbrew obietnicom nie zdołała przeprowadzić znaczących reform gospodarczych. Nie pomogły podwyżki cen i objęcie znacznej części produktów, na przykład paliwa, systemem przydziału na kartki. Dodatkowo złą sytuację gospodarczą pogłębiał rosnący stale dług zagraniczny od niespłaconych kredytów. Zachodni wierzyciele uzależniali ustępstwa w sprawie spłat od ponownej legalizacji Solidarności. Kraj pogrążał się w coraz większym kryzysie, a wielu Polaków uznało emigrację za jedyną szansę poprawy swojej sytuacji materialnej. Z Polski w latach osiemdziesiątych po stanie wojennym wyjechało około milion osób. Opozycja antykomunistyczna poza Solidarnością. Po wprowadzeniu stanu wojennego do działań przeciwko władzom komunistycznym włączyli się działacze młodego pokolenia, nie chcący się pogodzić z porażką Solidarności. Założyli nowe organizacje, których łączył wspólny cel – walka o likwidację komunizmu w Polsce oraz o uniezależnienie kraju od Z S R S. Pierwszą organizacją była Solidarność Walcząca. Działacze Solidarności Walczącej tworzyli podziemną strukturę, wydawali, kolportowali czasopisma, a także organizowali demonstracje uliczne. I tutaj ciekawostka, na czele Solidarności Walczącej stał wówczas Kornel Morawiecki, ojciec obecnego premiera rządu naszego. Następna organizacja to Ruch Społeczeństwa Alternatywnego, który łączył poglądy anarchistyczne z działalnością antykomunistyczną. Jego działacze organizowali demonstracje przeciwko przymusowej służbie wojskowej, a także budowie elektrowni atomowej w Żarnowcu. Federacja Młodzieży Walczącej grupowała uczniów i studentów. Organizowali oni demonstracje w rocznicę nieuznawanych przez komunistów świąt narodowych jedenastego listopada i trzeciego maja, a także zakłócali imprezy organizowane przez władze. I ostatnia, Ruch Wolność i Pokój. Członkowie tej organizacji żądali prawa do odmowy służby wojskowej i odpracowywania jej w formie służby zastępczej. Popularyzowali idee pacyfistyczne w Polsce i protestowali przeciwko sowieckim zbrojeniom.
Jerzy Popiełuszko urodził się na Podlasiu i po ukończeniu liceum wstąpił do seminarium. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku otrzymał święcenia kapłańskie. W latach osiemdziesiątych został kapelanem N S Z Z Solidarność. W związku ze swoją działalnością był pod stałym nadzorem służb specjalnych. Kościół katolicki ogłosił go błogosławionym w dwa tysiące dziesiątym roku.